Cześć, w tym TikToku pokażę Ci, jak w łatwy sposób doładować crypto kropka com poprzez Revoluta. Wchodzimy na naszego Revoluta i po dodaniu karty płatniczej klikamy Wpłać. Następnie wybieramy ilość pieniędzy, jaką chcemy doładować Revoluta. W tym przypadku wybiorę pięćdziesiąt złotych, minimalną ilość. Transakcję tę musimy potwierdzić w swoim banku. W zależności od rodzaju banku będzie to sytuacja analogiczna jak w moim przypadku. Po doładowaniu konta i chcąc wymienić złotówki na euro, klikamy trzy kropeczki i wymień. Następnie podajemy, jaką kwotę chcemy wymienić na euro. Transakcja została dokonana i mamy z pięćdziesięciu złotych dziesięć euro i sześćdziesiąt siedem centów. Następnie wchodzimy na naszą aplikację crypto kropka com i wybieramy zakładkę Portfel Fiat. Następnie klikamy Transfer i wpłać środki. Następnie wybieramy euro i klikamy szczegóły. By lepiej Wam to zobrazować, kliknąłem wyślij wiadomości na maila. Następnie ukazują nam się wszystkie dane potrzebne do przelewu. Teraz, aby wysłać euro, wchodzimy na Revoluta, euro wyślij, dodaj nowego odbiorcę i uzupełniamy analogicznie, tak jak w moim przypadku. Po zdefiniowaniu odbiorcy możemy wysłać teraz euro. Klikamy wyślij, konta i klikamy wcześniej zdefiniowanego odbiorcę. Teraz możemy kliknąć, jaką ilość euro chcemy do niego wysłać. Jeśli masz jakieś obawy co do poprawności wprowadzonych danych, możesz wysłać dwa euro na próbę. Po kliknięciu transakcja doszła w niespełna dwadzieścia minut. W ten oto sposób euro pojawiło się na aplikacji crypto kropka com. Jeśli chcesz dołączyć z mojego linku referencyjnego do aplikacji crypto kropka com, możesz zgarnąć w tym momencie dwadzieścia pięć dolarów. Wystarczy, że zarejestrujesz się z mojego linku, przejdziesz proces K Y C i zastejkujesz odpowiednią ilość cro. Dodatkowo, jeśli chcesz się zarejestrować na aplikacji Revolut, możesz zrobić to poprzez mój link referencyjny i dzięki niemu możesz zgarnąć nawet sto dwadzieścia złotych. Wszystkie linki referencyjne znajdziesz na moim Instagramie pod linkiem Linktree CryptoTikTok. Dzięki za Twoją uwagę i do następnego razu.